Lubię, jak zapada mrok, wtedy na pewno nie zasnę. Rozpaliła moje serce, pewnie szybko nie ugaśnie. Chciała razem biec pod prąd, wcześniej zgubiła się na dnie. Tell me baby what you want, chyba nie tylko zejść w party. Lubię, jak zapada mrok, wtedy na pewno nie zasnę. Rozpaliła moje serce, pewnie szybko nie ugaśnie. Chciała razem biec pod prąd, wcześniej zgubiła się na dnie. Tell me baby what you want, chyba nie tylko zejść w party. Krok za krok, wiesz, jebać twój blok. Jak kolejny błąd, lecz naprawię go. Popatrz się na mnie, powiedz, ile to jest warte. Złap za gardło, jeśli zachcesz, mów, że pragniesz mnie na zawsze. Nie chcę więcej tonąć w snach, otworzyć oczy na świat. Kiedy ty zawijasz blunt, ja zamieniam myśli w rap. Fall in love, ale nie czuję więcej bólu. Drugi dom, żeby nie czuła więcej trudu. Fall in love, fall in love, fall in love, fall in love, fall in love. Lubię, jak zapada mrok, wtedy na pewno nie zasnę. Rozpaliła moje serce, pewnie szybko nie ugaśnie. Chciała razem biec pod prąd, wcześniej zgubiła się na dnie. Tell me baby what you want, chyba nie tylko zejść w party. Lubię, jak zapada mrok, wtedy na pewno nie zasnę. Rozpaliła moje serce, pewnie szybko nie ugaśnie. Chciała razem biec pod prąd, wcześniej zgubiła się na dnie. Tell me baby what you want, chyba nie tylko zejść w party. Jeden dzień, jedna noc, chcesz coś więcej, no to chodź. Na początku było to mi ciężko na poważnie wziąć. Drugi dzień, druga noc, wszystko jest już on my road. Wszystko jakoś lepiej z nią, znów chcę poczuć twoją dłoń. Lubię, jak zapada mrok, wtedy na pewno nie zasnę. Rozpaliła moje serce, pewnie szybko nie ugaśnie. Chciała razem biec pod prąd, wcześniej zgubiła się na dnie. Tell me baby what you want, chyba nie tylko zejść w party. Pewno nie zasnę, nie ugaśnie. Zgubiła się na dnie.